Siemano, to Diablo.pl, witam w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Razem ze mną jest mój standardowy gość tutaj. Przywitaj się ładnie, Wultorze.
Dzień dobry.
Ej, no nie, Malinówka!
Kamperowka. Kamperowka.
Kamperowka.
Żaden nie wie, że ja tutaj kąpię. Żaden.
Żodin. Postaramy się coś zniszczyć i w ogóle.
<clears throat>
I nie być nobami jak ostatnio.
Like a boss.
W ogóle mieliśmy dużą przerwę od tego. Ej, no pa, ej, to jest nie fair, jesteśmy jedynymi dwójkami. What the fuck?
Tak to wygramy.
O nie. Trzeba się skampić w dobrym miejscu.
Szkoda, że nie ma tego czołgu, co wygląda jak kaczka.
What?
No na tym, na rysunkach tych jest taki czołg, który wygląda jak kaczka.
The fuck?
No serio.
No i gościu! Nie wjeżdżajcie we... Debil!
Bo tier 2 to co, to słabszy?
No idiota!
Co?
Wjechał se we mnie i tyle. Ja w ogóle ja nie wiem, czemu ta wiara na ślepo pakuje w podłogę.
Bo mogą.
Dobra, ja się kampię tutaj. Nie, nie mogę tu. Chociaż...
Diablo da się zrobić tak, żeby się lufa nie obracała, jak ja patrzę gdzieś?
<coughs> Ja nie wiem. O, o.
O, patrz. Dup. Dobrze, musiał to psuć. Ha, jak w maseło.
Jest!
Dobrze. Fuck! Good is shit.
Zginąłeś. O. O, coś we mnie... O, nie, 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 nie. Wycofać się. Coś pruło w moje miejsce kampy.
<clears throat>
Więc wycofać się. Ups. Dobra, jeden zniszczony.
Diablo, ja mam do ciebie takie ważne pytanie. Kiedy będziesz miał tu ze strony MTA?
Nie wiem. Dobra, ten też zniszczony. Nie wiem, czy w ogóle w niego trafiłem.
Czekaj chwilę.
Nie!
Nie, no dobra. Tak, chwilę.
Czekamy na PK. Tak bardzo nudny. <clears throat>
Dobra, jestem.
No. To wychodzi, jedziemy na następną.
Spoko. Jak sprawdzić, czy czołg ma taki ten ograniczony zasięg? A czy nie?
Nie wiem.
Czekaj. Czekaj chwilę.
O Boże. PK psuje nagranie.
Jak dobra babcia przyjechała, dała dwie dychy, pojechała. <laughs> Lol. Lol. Nie wiem, czy LTP... Dobra, walić LTP.
Nie.
Lol.
Jedziemy.
Czekaj, idę zobaczyć, bo jakieś bułeczki są.
<coughs> Co za...
Do siebie.
Gdzieś jest Waltor i jego przygotowanie do nagrań. Poleciał trójką!
Co ty mówisz?
Trójką żeś poleciał.
To te najlepsze. Bułeczki z puckami. Mniam. O, kurna. Diablo.
Co?
Jestem trójką 3. A ty 2. Ja. Ruszać się.
Problem?
Chcecie żyć wiecznie? Tak.
Nie.
Nagrywasz?
Nie, nie nagrywam, wiesz?
A. To szkoda.
No pewnie, że nagrywam, lol. Za nic nie wiem, jakie tu są kampy, o nie. Gdzieś indziej muszę jechać.
Ja ogarniam tylko dwie mapy w wocie. Kamperówkę i tą tą. Taką inną.
Taką inną.
To mówię. O kurna gościu! Co mi w dupsko wjeżdżasz?
Bo może.
A, za 40. Ten cel prawie dostał ode mnie. Czaisz to?
Wuhu! Skauty! PK, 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 PK.
Rykoszetował ciul.
Tu jest! Obserwujemy.
W dupę!
Uważaj!
O! Z tyłu!
Fuck. No wety wy! Więcej was ma dużo! A was jeszcze!
Ho, ho, ho.
<laughs> Co to było? Skawy się wrypali.
Hill. Czterech na ciebie wyrąbali. No nam do tej bazy się wklepał dwóch skautów.
Dobra.
Ja to teraz jedziemy tym. Wszystkie czołgi po kolei.
<laughs>
Czemu mi się świeci obsługa, jak to jest już naprawione i ma pełną amunicję? What the
To jest głupie takie. Czekaj, może jakiś nowy sklep. A, tfu. Czołg znajdę. Sklep. Jakieś różki. Na przykład ten. Czołg leci. Fuck, nie mam tyle. Damn. Garaż. Dobra, jestem gotowy.
Czekaj.
I nie gotowy.
Gotowy.
Czekaj chwilę. Znowu.
O. Znowu.
Dobra. Jestem.
3, 4. O.
Co 3, 4?
Chciałem w synchronicznym czasie, żebyśmy dali gotowy.
5. Wygrałem.
Co wygrałeś?
O, Himmelsdorf też jest spoko.
Himmel. Zdbro.
Pewnie zginę jako jeden z pierwszych, ale spoko.
Grasz jedynką? Nie, dwójką. Już myślałem. Ja też zginę jako jeden pierwszy, nie martw się. PK, gdzie jesteś?
Tutaj.
Gdzieś w pół daleko. Nie widzę cię! Pokaż mi na monitorze.
No tutaj.
Zasłaniają mnie inne czołgi. Widzę cię, dobra. Inne czołgi cię zasłaniają.
A ja popatrzyłem w lewo i już cię widzę.
Ja cię nie zauważyłem, bo inne czołgi cię zasłaniały.
<clears throat>
Dyry, dyry, dy, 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 dy,
Ruszać się!
YOLO!
Yellow!
YOLO!
Yellow. Dobra, nie.
Nara. Brum brum.
O!
Widzę jakiego ciula.
Dwóch!
Dwóch ciulu nawet. Pocz.
Ty patrz.
Tylko skąd do nich napierniczyć? Pum przez okienko.
Kto Polak? A Polak What? Ocenzurowane i takie what?
A skąd wiesz, że Polak? Na przykład napisał.
No dobra, nie wiem, no.
Kurna, nie giń! Nie giń mi tu! No bez jaj, że 2% HP mu zostało! Życie chyba jaja ze mnie robi.
Dobra, jedziemy tam.
Kurna! Gówno. No nie mogę się z tego ciula zmienić. O, Diablo, okej.
Szarża!
Może nagrasz z czegoś innego
Nie!
niż z lamienia w wota.
Why?
Co ławeczki kosisz?
Because I can. No i tędy nie przejadę.
Powodzenia, że tam jedziesz.
Jestem dobry.
No, kitraj w niego. Jeden celny strzał i on leży. I ma
Tylko że mi ta armata się głupio obraca.
Wiem, bo widzę.
O, o! Eps.
Pomaj to, że na tym serwerze Grand Theft, co nie? Podczepiłem Hustlera do traktora, a później podczepiłem traktora do traktora. I tak jechałem, że traktor, traktor, Hustler. <clears throat> Murzyny przyszły, wziąłem je, zarypały Hustlera i traktora, jeszcze mnie wywalili.
What? <laughs>
Przy kościele, czy tam zamek to jest, nie wiem, tam kilka.
Widzę. A ja robię plecy tym tutaj.
Boom, headshot.
Jak się przedostać przez te czołgi? No głupia armata!
Sam dałem. Sam dałem z mrocznym kanałem.
Ta armata się w ogóle nie chce obracać.
<coughs>
Dobra, teraz jedziemy już do ich bazy.
Panzerjager. Nie.
Grobowiec Aguche.
Chyba ty.
Tak.
<laughs>
Ale mam zwrotność.
Taki rozpędzony Diablo. Jedzie, jedzie, bum. Tak. LOL?
Chciałbyś. O kur. Ale mam celność.
Znaczy...
Nara! <laughs>
Boom, headshot.
Headshot na czołgu!
<clears throat> Daj spin roundhouse, baby roundhouse.
Chicken. Postrzelam sobie w ziemię. Bo mogę.
Szkoda hajsu na ammo.
Ojej. Jeden pocisk.
LOL!
Are you fucking kidding me?
LOL!
Pod koniec mnie jeszcze trzasnął. Ej, ale to był mój! Najlepsze, nie? To był mój. Okej. Dobra, ja nie mam pytań. A ta muzyczka.
<clears throat> Nie wiem.
Ale muzyczka.
Czym grać. Dobra, już wiem.
Skończyła się.
<clears throat>
O tak. Ostateczne działko. Pał.
Aha, to a ten czołg chyba nie mam No właśnie, nie mam go ulepszonego.
To jeszcze jedna. Jeszcze jedna i koniec, nie?
No.
To jedziemy znowu tym.
Czekaj chwilę, jeszcze coś muszę... O!
Albo czekaj. O, jeszcze mam pomysł.
Badania. <clears throat> Gdzie jest ten medium tank? Chyba u Angolii. Tak, te dwa medium to u Angolii jest. Okej. Okay. Fuck. Kup. Kup.
Garaż. No przecież robiłem te badania zasrane.
Uhuhu. Kupa. Czemu napisałeś kupa?
Bo mogę.
Nie.
No kurna.
Dobra, gramy dalej.
Chwila. Dobra, brawo.
Ja jadę tym czołgiem co wtedy.
<clears throat>
A ten pojechał pewnie tierem trójką, żeby mnie niszczył.
Das jest 2. Nie umiesz czytać? T2 medium tank.
Nie widzę.
Pech.
Pancer Jagier 1.
Co jest kurna?
Nie wiem. O. Znowu ta sama mapa, lol.
Ensk. To nie jest to samo.
To jest ta sama.
O, M2 to podobne. Nie, to nie TK. O. Nie pamiętam już, które tak podobne do kaczek były. Damn. <clears throat>
Szukamy Voltora. Nie widzę go.
Naturlich. Jestem wciul daleko, bo patrzę sobie na minimapę.
No właśnie, nawet nie mogę na minimapie cię dostrzec.
Ja cię widzę na minimapce, lol. Obok naszej flagi jestem. <clears throat> Jolo!
Aha, tam jesteś. O kur...
40 na godzinę, bro.
20!
Brum, brum. Dobra, ja się może cofnę trochę. A wiesz, ile na wstecznym jadę? 17.
Jesteś na wstecznym prawie tak szybki jak ja normalnie.
<laughs> Głupi ty. Głupi. A to jest to. O nie. O nie. Czemu u nich jest tak dużo trójek? Jest chyba więcej niż u nas.
Bo mogą.
<clears throat> Ale jedna trójka właśnie padła. Tyle dobrze.
Nara. He. Se chciał pożyć. Wow, nie szalej tak, homo. <clears throat> Ja tu igram z 20 FPS-ami, a ci mi tutaj tak...
Musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Nara.
Weszło jak w...
No kurde, nie zostało.
No nie, 9% HP mu zostało! I zginął.
Lol, jaki ja tu mordor. Tarczarz. Taki mordor w drodze.
Dobra, patrzymy na PK'a. PK 100% HP. 90. Ło, ło! PK, uważaj. Nie, PK!
Gówno!
Jeden u nich został. Dasz radę. Co ty robisz?
Działo przeładowuję.
Mhm. Fajny sposób ładowania działa.
Kurka, rurka, mam rozwalone tego, gąsienicę mam rozwaloną i nie mam jak ten. No tak. I mi kurna gorzej skręca. No i GG.
Dobra, GG.
Ha, aż 4 pociski na koniec poszły. <clears throat>
I znowu ta muzyczka.
I chyba z 2 czołgi zniszczyłem.
Jeden.
<clears throat> Aż zobaczę, ale jeden chyba.
Jeden albo dwa.
Odznaka mistrzowska trzeciej klasy. Misja, bohater dnia. Aha. Aha.
Dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku.
Oddany strzał trafię.
Jeśli się wam spodoba, dajcie lajka, koment, subskrypcję. Żegna się Diablo.pl i
Walter, no.
na razie.